Skoro ktoś wchodzi na Mount Everest, bo może, to ktoś może szyć skórę tylko dlatego, że może. Skłonności do rzemiosła w rodzinie odkryłem, jak już się tym zająłem. To znaczy okazało się, że mój dziadek miał smykałkę do różnych takich robótek. Wykonywał jakieś spinki z końskiego włosia, jakieś rzeźbił ptaszki z drewna, różne cuda. To, że ja się tym zająłem, wynikało z potrzeby. Chciałem mieć torbę. Ceny toreb były zaporowe, więc postanowiłem sobie taką torbę zrobić własnoręcznie. I zrobiłem. I tak się zaczęło. Żeby się nauczyć, kupiłem kilka fartuchów spawalniczych, skórzanych, <laughs> kłębek nici. Pierwsze narzędzia, taki zestaw kaletniczy. Naprawdę można nim zrobić wszystko, a kupić go można już tam w cenie 100-130 zł. Gdzie tam będzie jakiś wybijak, jakiś nóż, jakieś proste narzędzia. To jest element, którego długo się bałem, to znaczy cięcie skóry bez linijki, ale okazuje się, że tak jest bezpieczniej i te linie wychodzą dużo sensowniejsze, jak się nie opiera na zaufaniu do linijki. Tylko że teraz tak, mamy surową skórę. Jakbyśmy to sobie przykleili od tak po prostu, żółtą taśmę malarską do skóry, to nam zostanie klej. A my użyjemy oleju. I tutaj rzecz... O, i ta skóra już zaczyna żyć. Już przestaje być surowa skóra, ona ciemnieje, odzyskuje wilgoć. To są tea lighty.
Musi być nastrój, rozumiem.
Szczególnie bez knotka to działa. Nastrój wtedy jest wyjątkowy. Natomiast tutaj, jeżeli koledzy, którzy się zajmują podobnymi rzeczami, nie próbowali, to polecam. W miejscu, gdzie jest linia przyszłego szwu, smarujemy tym. To parafina jest tak naprawdę z czymś tam. Jest to lepsze od wosku, ale to się mniej klei.
No i tak przygotowałem element do dziurawienia. Teraz będzie głośno, bo to będę stukał sobie. Tutaj sobie pozwolę lampę przesunąć. Nie wiem, czy będę przeszkadzał bardzo. No i jedziemy. Pyk. Pyk. Głównie właśnie dlatego, że to wygląda tak, jak wygląda, ja się z tą robotą przeniosłem na strych. Bo wcześniej robiłem to na stole kuchennym i przy dziurce 800 już wszyscy mieli mnie dość, łącznie z samym sobą. A tutaj mogę sobie pukać do woli i nikomu to nie przeszkadza. Skóra była najdroższa, no ale to tak jak mówię, żeby nie zepsuć skóry tej właściwej, no to zainwestowałem w tańsze fartuchy spawalnicze, skórzane, no i tego mi nie było szkoda na tym ćwiczyć, próbować i popełniać błędy. Na tym się nauczyłem szyć. Później uszyłem torbę, później, ponieważ tę torbę gdzieś tam pokazałem, ktoś się nią zainteresował i mi ją przejął szybko. Ta satysfakcja jest okraszona łyżką dziegciu, bo mam coś takiego, że ja nigdy nie jestem w 100% zadowolony z tego, co zrobiłem. Stąd pewnie chęć kolejnych produkcji i to jest praca samotnicza, <laughs> pustelnicza prawie, rytmiczna, wymaga skupienia, wymaga czasu. Tu nie należy niczego poganiać, bo tu nie ma maszynowej roboty, że mogę mocniej docisnąć pedał i maszyna będzie szyła szybciej. Tutaj każdy otwór wybijam ręcznie i muszę go postawić tam, gdzie go zaplanowałem, więc nie mogę się śpieszyć. Muszę dać temu czas i to wymusza opanowanie, wyrównanie oddechu. To jest pewien rodzaj medytacji na pewno. Skóra jest tworzywem naturalnym. Nie jest pozbawiona wad, a w moim przekonaniu im więcej tych wad ma, tym ma więcej charakteru. Więc jeżeli są blizny na tej skórze, w tej skórze są jakieś skazy właśnie, Zrosty, one dodają uroku. One powodują, że ten wyrób jest mniej fabryczny. On nie jest nieskazitelny, nie jest wypielęgnowany, on jest właśnie taki, zachowuje pewną surowość. Taką surowość, którą troszkę próbuję ujarzmić. Kształtem tych produktów, nicią, szwem, to troszkę powoduje, że one przestają być takie właśnie na wprost surowe. No i przebijamy się raz, drugi, trzeci dla pewności. Siup. O, i mamy gotowy zestaw. I zaczynamy szyć. Pierwszy cofamy. Dzisiaj rozmawiałem z kolegą na temat pasji. Akurat rozmawialiśmy służbowo, bo to jest kolega z pracy, który jest szefem jednego z zespołów i on powiedział, że w zespole widać ludzi, którzy są czymś zainteresowani, mają jakąś zajawkę. Ale w jaki sposób widać? No widać w taki sposób, że zmienia im się rodzaj zadawanych pytań. Oni nie pytają dlaczego albo po co, pytają jak. I to tak trochę jest, że jeżeli się czegoś uczysz i wiesz, już ci się coś udało zrobić, jakoś właśnie coś wypracować. Czujesz się gdzieś jakoś pewnie i znasz tę ścieżkę, którą do tego dotarłeś, łatwiej jest ją podjąć również w innych tematach. Ja nie lubię określenia pasja. To słowo jest takie mocno nadmuchane. Że to nie jest kwestia pasji, czegoś zdefiniowanego, czegoś takiego, że o, to już tu się zaczyna. To jest kwestia podejścia do wszelkich tematów. To jest często kwestia przypadku, bo coś gdzieś się tak wydarzyło, że akurat w tym kierunku poszliśmy. Natomiast wydaje mi się, że te osoby nie tu, to gdzie indziej znalazłyby sobie właśnie taką swoją niszę, swoją No taką jakąś oazę spokoju, takie miejsce dla siebie. To nie jest coś konkretnego, tylko to jest sposób widzenia świata i tematów. Wygląda jak kompot z maku, ale nie tędy droga. Tak wygląda woda, w której się moczyła skóra. Moczymy krawędź i jest pierwsze polerowanie. Tutaj jest przykład skończonych prac. <laughs> Są torby weekendowe. To są takie niewielkie torby podróżne. Również mojego projektu. Tu jest plecak służbowy. Pomysł na niego był taki, że to jest plecak na delegację. Ja go sobie przygotowałem dla siebie. <clears throat> Chodziło o to, żeby zapakować wszystko do środka. Laptopa, jechać gdzieś tam w delegację, ubrania z plecakiem zostawić w hotelu, natomiast laptopa móc wyjąć i iść do pracy, do biura. Ale chodziło o to, żeby nie nosić wszystkiego osobno. Więc zrobiłem wkładkę na tego laptopa, montowaną wewnątrz, którą można wyjąć. Ponieważ nie robię tego 8 godzin na dobę codziennie, czy tam 12, to często taki romans trwa 2 tygodnie, 3 tygodnie. Często rzemieślnik, kiedy przechodzi na pracę jakąś taką seryjną albo na współpracę z jakimiś sieciami, no to musi pójść na kompromis, bo tam nie może robić 3 tygodnie jednej torby, bo się nie dogadają. No i trzeba szukać ludzi, którzy robią rzeczy na strychu.